Kolejnym zabytkiem renesansowym w kościele w Płazie jest bogata polichromia. Polichromię wykonano w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czego dowodem jest napis umieszczony za ołtarzem głównym. Z tej perspektywy bardzo słabo widoczny, trzeba byłoby stanąć praktycznie za ołtarzem, popatrzeć do góry i ten napis znajduje się na wysokości okna. Fundatorem fresków był wspominany tutaj już przeze mnie kilkakrotnie Tomasz Płaza, bardzo silnie związany z Płazą, osoba bardzo znana, popularna w ówczesnym Krakowie, bywająca na dworach, na salonach, zarówno kościelnych, jak i świeckich. I tenże Tomasz Płaza ściągnął tutaj jakiegoś anonimowego artystę, nie wiemy do końca kogo, ale kogoś, kto potrafił malować no, naprawdę na wysokim poziomie i freski w Płazie są bardzo podobne do fresków, które znajdują się w kościele w Mogile pod Krakowem, w kościele cysterskim, a także w kościele w Modlnicy. Być może był to ten sam artysta albo ktoś z jego kręgu. Freski w Mogile malował Stanisław, Samo, Stanisław Samostrzelnik, więc wydaje się to mało prawdopodobne, żeby taki artysta przyjechał do Płazy. No niemniej jednak mógł być to ktoś z jego uczniów albo ktoś, kto po prostu malował pod jego wpływem. Cóż można powiedzieć o tych freskach? No w sumie freski mają dosyć ciekawą historię odkrycia, ponieważ jak wymalowano je w szesnastym wieku, to po pewnym czasie zostały później zamalowane. I starsi mieszkańcy Płazy pamiętają jeszcze takie czasy, kiedy te freski były w ogóle niewidoczne. Tutaj po prostu w prezbiterium były zupełnie inne malowidła. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym przybył do Płazy artysta malarz Józef Furdyna. Józef Furdyna przybył na zlecenie księdza Kazimierza Lisewskiego i miał po prostu pomalować kościół w Płazie, wykonać nowe malowidła. No i zaczął to czynić na swój sposób, tak jak, tak jak sobie zaplanował, ale podczas kiedy przygotowywał y, grunt y, pod swoje malowidła, y, zupełnie przypadkowo odkrył, że pod warstwami tynków znajdują się freski z szesnastego wieku. Józef Furdyna postanowił je odsłonić. No i dokonał właśnie takiego odsłonięcia, renowacji, poprawy tychże fresków. No i wtedy one ujrzały światło dzienne po, po wielu, wielu latach. Może pokrótce opowiem, jaka jest symbolika tych fresków. No przede wszystkim rzuca nam się w oczy taka wielka rozeta na samej górze, na sklepieniu kolebkowym prezbiterium.
Ta rozeta być może jest symbolem raju, jest takim rajskim kwiatem, do którego wszyscy ludzie dążą, czy też powinni dążyć. Natomiast wokół tej rozety są takie wici roślinne i pośród tych wici są owoce granatu, które być, które być może są symbolem nieśmiertelności. Są też winne grona, symbol męczeństwa Chrystusa. Natomiast na łuku tęczowym jest sześciu apostołów. Pośrodku apostołów stoi Chrystus błogosławiący. Kolejnych trzech apostołów było po prawej stronie i po lewej, czyli mamy Chrystusa z dwunastką apostołów. I jak popatrzymy na te wszystkie symbole razem, to możemy dojść do wniosku, iż artysta chciał pokazać coś takiego, że przez modlitwę do Chrystusa, przez jedność z Chrystusem, przez modlitwę do apostołów, poprzez mękę Chrystusa możemy dojść do wieczności, możemy dojść do życia w raju, czyli właśnie do tej rozety. Ta rozeta jest jak gdyby takim zwieńczeniem, takim spoiwem wszystkich działań i, i całego życia chrześcijanina. Być może taka była ta symbolika, chyba dokładnie się już nie dowiemy, co malarz miał na myśli, ale, ale często tak ukazywano właśnie tego typu sprawy.